Diabetycy z Wieruszowa i okolic spotkali się na corocznej Wigilii. Obok członków oddziału miejsko-powiatowego zasiedli włodarze, wicestarosta Mirosław Urbaś oraz burmistrz Bogdan Nawrocki. Samorządowcy podkreślali, że pomimo ograniczonych środków w budżecie, zawsze na miarę możliwości będą starać się wspierać podejmowane działania i inicjatywy.
Ze swojej strony, jak również ze strony Urzędu Gminy na pewno też nie zostawimy Państwa samych sobie. Tak jak co roku również tutaj chcemy Państwa wesprzeć, będziemy starali się wiele tych inicjatyw Waszych dofinansowywać, tak jak to było w roku poprzednim i w latach ubiegłych również, bo przecież to jest istotne i ważne. Jeżeli będziemy mieli zdrowe społeczeństwo, będziemy zapobiegać temu, co najgorsze, to to z kolei procentuje w przyszłości, że wszyscy Państwo możecie wspólnie funkcjonować, razem możemy się spotykać i razem realizować wiele inicjatyw i wiele różnego rodzaju przedsięwzięć.
W tym roku dzięki staraniom diabetyków udało się m.in. u 95 osób zbadać poziom cukru we krwi. Na spotkaniu przedświątecznym prezes Barbara Bezen przypomniała, że badania kontrolne są niezbędne.
Od nich też zależy teraz, po przeprowadzonych badaniach, czy podejmą leczenie i unikną powikłań cukrzycowych. Podczas prowadzonych badań zauważyliśmy, że część naszych mieszkańców nie zdaje sobie sprawy, jakie następstwa w organizmie powoduje cukrzyca, jak duże znaczenie ma jej leczenie i wyrównywanie poziomu cukru.
W drugiej części spotkania zebrani mogli wysłuchać wykładu Pawła Glac na temat rehabilitacji w cukrzycy. Przypomnijmy, założycielką wieruszowskiego koła była Alicja Zygarowska.